Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia. Informacja pozaziemska. Pułapki na duszę i maszyny do amnezji, czy istnieją? Odpowiedzi udziela Atena Swaruu. Gosia. Zdalni widzowie wycelowali w lokalizację maszyny do amnezji duszy i ogłoszą jej lokalizację za około 2 tygodnie. Swaruu, Atena. Maszyna odpowiedzialna za zasłonę zapomnienia, nie może istnieć, ponieważ zapominanie jest nieodłączną częścią tworzenia duszy, ego lub jaźni, ponieważ nadaje jej ramy pozornego ograniczenia w czasie wieczności. Może jednak istnieć maszyna, która powoduje jeszcze większą amnezję, sztucznie ją pogarszając, i nawet generatory pasa Van Allena mogłyby być taką maszyną. Gosia. Dziękuję. Widziałam też to, zdalni widzowie mówią, że dusza jest torturowana porażeniem prądem, aby wymazać wspomnienia i wszczepić negatywne programy, aby zapobiec przebudzeniu i połączeniu ze źródłem. Czy można coś na ten temat skomentować? Swaruu, Atena. Nie możesz uwięzić duszy, ponieważ nie ma czego uwięzić, jest to samo źródło. Usuwanie wszelkich konotacji religijnych z duszą. Dusza w istocie jednostki jest ideą lub grupą idei, które są utrzymywane jako załączniki przez samo źródło. Ponieważ ta dusza jest po prostu częścią źródła i jest odizolowana od innych, tak zwanych duszy, jedynie przez arbitralny lub prawie dowolny zestaw ograniczeń, idei. Jak powiedziano powyżej, i w kontekście pamięci utrzymywanej w związku z tymi ideami lub koncepcjami. Oznacza to, że źródło decyduje się patrzeć z jednego punktu siebie na inny punkt siebie jako Jenny. Nie może więc być nic do uwięzienia. Nie możesz uwięzić absolutu. Nieskończony Stwórca wszystkiego, co istnieje, był i zawsze będzie. Jednakże można to narzucić, używając pewnych mediów i zwykle robiąc to przy użyciu tak zwanego ciała fizycznego, które pomaga utrzymać ideę lub esencję ego, czyli ja, w przekonaniu, że jest w jakiś sposób uwięziona.
Zatem to ja dusza ego zostało oszukane i uwierzyło, że jest w pułapce. To byłby jedyny sposób i w tej samej chwili, gdy ja dusza to zauważy, uwolni się z tej pułapki. I nie trzeba iść dalej, jak tylko zobaczyć te same idee, które dają nam wszystkim tożsamość siebie, ja, ego. Są to pułapki tego rodzaju, które opisuję powyżej. To wszystko. Ja dusza na zawsze się przemienia i jest na zawsze wolna. Można je robić ludziom i są robione przez cały czas, nawet prosty fakt życia na jakiejś planecie, zwłaszcza na Ziemi, sprawi, że poczujesz się jak w pułapce. A wymazywanie pamięci można przeprowadzić za pomocą zaawansowanej technologii, ponieważ mogą izolować myśli, a jedyne, co muszą zrobić, to narzucić częstotliwość przeciwną do tej utrzymywanej przez tę myśl. Gosia. Czyli nie da się tego zrobić w stanie bezcielesnym? Czy może jakieś maszyny przyciągające uwagę, kiedy umieramy? Swaruu, Atena. Z drugiej strony mogą wykorzystać istniejącą już koncepcję ja duszy ja, posiadaną przez osobę, która odcieleśniła się. Technicznie da się to zrobić. Zasadniczo jest to jednak manipulacja postrzeganiem ja duszy ja, a nie faktyczna pułapka jako taka. Można tego dokonać w stanie bezcielesnym, ponieważ tak długo jak ktoś utrzymuje ja duszę, martwą czy nie, astralną czy nie, w jakikolwiek sposób, utrzymuje ona jakiś rodzaj ciała, to ja dusza jest ja ciało samo w sobie. Jednakże bezpośrednia odpowiedź z niższego punktu widzenia, znacznie łatwiej jest to zrobić, gdy indywidualne ja dusza znajduje się w czymś, co nazywacie ciałem fizycznym. Powiedziawszy to wszystko powyżej i przyjmując, że można to zrobić, to, co opisują na Ziemi, to tylko więcej ziemskich koncepcji, które nie mają miejsca jako takie nigdzie indziej i są w zasadzie tylko najlepszą interpretacją. Ci ludzie, którzy mówią takie rzeczy, muszą wyjaśnić złożone tematy, które nie rozumiem do końca. Gosia. Okej, ale nadal jestem zdezorientowana, przepraszam, że nalegam. Robią to czy nie, po śmierci? Uwięzienie duszy? Czy w sposób, który opisałaś, poprzez zatrzymanie uwagi, zostało to zrobione?
Jeśli tak, to w jaki dokładnie sposób? Swaruu, Atena. Nie jako takie, są to koncepcje bliskie rzeczywistości lub bliskie temu, co można zrobić. Podstawowa pułapka na duszę w chwili śmierci, klasyczna, odnosząca się do wymuszonej reinkarnacji, nie zachodzi tak jak w przypadku maszyny, a tym bardziej w przypadku diabła trzymającego widły. To podstawowe idee samej ego duszy sprawiają, że chce się ona ponownie wcielić. Jedyną pułapką jest ta, którą ja dusza ja zaciąga na siebie w oparciu o swoje systemy wierzeń, które wyznawał, gdy było żywe. Idee są matrycą, więc ludzie, kiedy umierają, zabierają ze sobą matrycę, ponieważ to, co przeżyli i czego doświadczyli za życia, ukształtowało ich koncepcję ja duszy, a zatem siebie samych. Zatem to oni zmuszają się do ponownej inkarnacji, trzymając się swoich idei w formie przywiązań, których nie mogą pozbyć się po śmierci. Gosia. Dlaczego więc tak wiele osób o tym mówi i widzą to widzowie zdalni? Swaruu Atena. Swaruu mają zwyczaj zaprzeczać prawie każdemu. Myślę, że to, co widzą, to zniekształconą interpretację tego, co narzuca sobie ja dusza ja. Gosia. Czy dusza może zostać uwięziona w polu częstotliwości? Swaruu, Atena. Tylko z bardzo zaawansowaną technologicznie maszyną, kapsuła immersyjna. Gosia. Widziałam to niedawno w internecie. Wojna w systemie Oriona spowodowała, że na Ziemię przez wiele lat uciekała duża liczba uchodźców. Tam miało się narodzić ich normalne przeniesienie na planetę. Ostatecznie władze Oriona wysłały swoich przedstawicieli, aby przekształcili Ziemię w planetę więzienną. Zainstalowano technologię, która wymazuje pamięć podmiotu po fizycznej śmierci, wszczepia fałszywe wspomnienia, a następnie przywraca podmiot z powrotem do innego ludzkiego cyklu życia, zasadniczo utrzymując populację pod kluczem, bez możliwości na ucieczkę. Swaruu, Atena. Tylko to zawiera pewną prawdę. Wojna z sojuszem Oriona spowodowała, że duża liczba uchodźców uciekła na Ziemię przez długi czas.
W tym momencie rozpoczęła się normalna emigracja na planetę Ziemia. Reszta to nieprawda i mogłabym napisać cały esej wyjaśniający dlaczego. Utrwala jedynie to, co wielu mówi na Ziemi i nie zawiera prawdy. I pokazuje ignorancję w wielu sprawach, na przykład utratę lub wymazanie pamięci, gdy inkarnuje się tam dusza ja. Istnieją maszyny wymazujące pamięć, ale ich działanie jest w większości tymczasowe, ale nikt na Ziemi nie stosuje ich na dużą skalę. Zasłona zapomnienia na Ziemi po wejściu w nią jest zjawiskiem naturalnym spowodowanym rozbieżnością częstotliwości pomiędzy duszą ego ja o wysokiej częstotliwości na wyższym poziomie istnienia a królestwem ziemskim tak zwaną zupą o niskiej częstotliwości. Zatem sygnały pamięci o wysokiej częstotliwości po prostu nie docierają do pamięci, ponieważ nie są dostrojone do sygnału Ziemi. Dokładnie to samo zjawisko ma miejsce podczas snu. Ludzie znajdują się w innej, lżejszej sferze o wyższych częstotliwościach, a pamięć o byciu tam szybko zanika, ponieważ nie ma kompatybilności częstotliwości. Podobnie jak zestaw stereo, który nie jest dostrojony do właściwej stacji radiowej. A kiedy ludzie pamiętają sen, robią to przeważnie tylko we fragmentach, a dzieje się tak dlatego, że udało im się poświęcić temu snu wystarczającą uwagę, zmuszając fizyczny mózg do przekształcenia sygnału o wysokiej częstotliwości na format pamięci o niższej częstotliwości, zgodny z ziemskim egzystencja w sferze fizycznej. Jarzi. Zasłona zapomnienia podlega czemuś bardzo prostemu. To nie jest jakaś maszyna, która wymazuje wspomnienia czy coś w tym rodzaju. To ten sam mechanizm, który wymazuje sny po przebudzeniu. To, co znajduje się na bardziej energetycznych, lżejszych płaszczyznach istnienia, nie jest zgodne częstotliwościowo z cięższym światem materialnym, więc nie łączy tych częstotliwości mentalnych. Pamięć nie znajduje się w mózgu, lecz w polu eterycznym. Jeśli więc te częstotliwości są bardzo subtelne, mózg ich nie dekoduje. Aby zapamiętać przeszłe życie lub sen z ostatniej nocy, musisz w jakiś sposób trzymać się tego na tyle długo, aby ta subtelna rzecz odcisnęła piętno na reakcji w mózgu, która może przenieść go do świata fizycznego jako wspomnienie. Mózg tłumaczy to, co jest w polu i przenosi to do świata fizycznego. Nie tworzy wspomnień.
Projektuje je jedynie na świat fizyczny. Dzieje się tak również z powodu umów prenatalnych. Robert. Z tego, co zrozumiałem, wygląda na to, że te regresywne istoty genetycznie eksperymentują z duszami. W tym sensie, że próbują ich oszukać poprzez częstotliwości energetyczne, które są zgodne z istotą przez nich stworzoną. Czy te regresywne istoty mogłyby w jakiś sposób utrzymać duszę w niewoli? Trzymać duszę w izolacji? Dziękuję. Swaruu. Tak, mogą i trzymają to w niewoli, to właśnie miałam na myśli, pisząc o pojemnikach energetycznych o określonych częstotliwościach sterowanych komputerowo i zasadach energii punktu zerowego. Dzieje się tak, jednak tylko tak długo, jak daną dusza nie zdaje sobie sprawy, że jest w niewoli. Gdy tylko to zrobi, wycofuje się i tracą ją. Zdarza się to bardzo często i jest to dla nich duży problem, ponieważ tak wielu ucieka, że ostatecznie uzyskują niewiele korzystnych wyników tą metodą. Więc uciekają się do sztucznych dusz. Pamiętajcie, że dusz tam nie ma, są one w źródle, to jest tylko sygnał duszy, jakby ich przekaz. To jest jego punkt uwagi. Byt jest punktem uwagi duszy, a nie samą duszą. Aby uciec z kontenera, wystarczy, że nie spojrzysz w określonym kierunku, spojrzysz na coś innego i gotowe. Posiadanie duszy w niewoli nie jest dosłowne jak posiadanie ptaka uwięzionego w klatce. Posiadanie go w niewoli jest jak urzeczenie osoby programem telewizyjnym. Ogląda wszystko, bo go to interesuje. Jeśli straci zainteresowanie lub spojrzy na coś innego, po prostu odejdzie. Robert. Okej, teraz rozumiem pułapkę. Zwracają uwagę na duszę, jakiej pragną dla danej istoty. Dziękuję. Swaruu. Aha tak, ale ponieważ to nie zadziałało w ich przypadku lub było bardzo ograniczone, nie brakuje bezmyślnych dusz, już rozwijają sztuczne dusze. A to jest transhumanizm i zaawansowana sztuczna inteligencja. Miałem mieszane uczucia, kiedy rozmyślałem, czy podzielić się z Państwem pewną historią, której doświadczyłem wspólnie z żoną, a dotyczy ona dokładnie tego, o czym mówią w tej prezentacji Tajgetańczycy.
Przedstawiam różne sytuacje i wersje, jakie możecie spotkać po przejściu na drugą stronę, kiedy zakończycie życie na tej planecie. Która wersja jest prawdziwa, a może wszystkie są prawdziwe, stwierdzicie osobiście w terminie późniejszym. Proszę mnie nie posądzać, że bronię lub wychwalam oraz polecam to, co przekazują nam obcy, chcę tylko uprawdopodobnić, że jest to możliwe, o czym słyszeliśmy w prezentacji powyżej. Mojej żonie przyśnił się pewnej nocy jej ojciec nieżyjący od kilkunastu lat, w trakcie snu ojciec pyta, córko, a ty mnie kochasz? Na co żona, ależ jak możesz o to pytać, pewnie, że cię kocham, a powiedz tato, jak ci tam jest po tamtej stronie? Dobrze, odpowiada ojciec, trzymają nas w takiej dużej celi, jedzenie i tabletki podają nam przez otwór w drzwiach. Kiedy ojciec to mówił, żona widzi te drewniane drzwi z grubych desek i otwór pośrodku drzwi. Zrozumieliśmy, że dusza jest uwięziona. Przez 2 tygodnie codziennie głośno uświadamialiśmy ojca żony, że nie musi tam przebywać, że posiada wolną wolę i może w każdej chwili wyjść z tej celi. Po pewnym czasie żona ma sen i widzi, jak tato oddala się w parku, idąc aleją pod rękę również z nieżyjącą swoją żoną. Odebraliśmy to jako znak, że wyszedł z uwięzienia, w którym przebywał kilkanaście lat według naszego czasu. To potwierdzałoby fakt, że świadomość kształtuje byt, nawet po tamtej stronie. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Z miłością i światłem.